To, co jest istotne w zarządzaniu z ludzką twarzą, to zwrócenie uwagi na rozmowę i na dialog, taki rzeczywisty dialog, który polega na tym, że obydwie strony, czyli zarówno pracodawca, jak i pracownik, czy też pracownicy między sobą mają przestrzeń do tego, żeby móc się wypowiedzieć i do takiego wzajemnego szacunku. Czyli musi być to dialog oparty o wzajemnym poszanowaniu i zrozumieniu systemu wartości, podejścia emocjonalnego, co jest szczególnie ważne we współczesnych czasach, kiedy mamy trochę do czynienia z takim ścieraniem się różnych podejść, różnych historii, opowieści o pracy. Z jednej strony tego starszego pokolenia, dla którego praca była taką główną wartością w życiu, i tego młodszego, tak zwanych milenialsów, dla których ta praca jest już czymś takim, może i też dodatkiem do życia, ale czymś, w czym oni się też chcą bardzo realizować, co ma im pozwalać na realizowanie ich pasji. I oni też mają zupełnie inne podejście do niej, są dużo bardziej otwarci, elastyczni, gotowi do zmiany, podważają autorytety, zadają pytania. I żeby te zespoły międzypokoleniowe, które spotykają się w jednej firmie, mogły dobrze i efektywnie pracować, to musi być ta otwartość, musi być otwartość, chęć do rozmowy, do zrozumienia, do nienarzucania, nie krytykowania, tylko dawania ewentualnie twórczej i takiej dobrej informacji zwrotnej. Więc przede wszystkim rozmowa i wzajemny szacunek.